Drodzy podchorążowie, żołnierze, pracownicy i studenci Akademii, Szanowni Państwo, nadchodzący 29 listopada to dzień wyjątkowy dla Wojskowej Akademii Technicznej. Tego dnia w 1830 roku słuchacze Szkoły Podchorążych Piechoty w Warszawie szturmem na Belweder, ówczesną siedzibę wielkiego księcia Konstantego, rozpoczęli powstanie listopadowe. W ten sposób zainicjowali walkę o niepodległą ojczyznę. Nie ma bowiem nic piękniejszego i cenniejszego niż wolność. Na pamiątkę tamtych wydarzeń, drodzy podchorążowie, obchodzone jest wasze święto. Przejmując dziś władzę w Akademii, stajecie się symbolicznie spadkobiercami podchorążych porucznika Piotra Wysockiego. Ten wyjątkowy dzień został również ustanowiony przez Senat Uczelni jako święto Wojskowej Akademii Technicznej. Panie i panowie podchorążowie, jesteśmy dumni i wierni dokonaniom historycznym. Dzięki nim z nadzieją patrzymy w przyszłość. Nasze narodowe doświadczenia dają nam siłę i scalają nas jako naród. Mundur, który nosicie, a który jest źródłem pamięci o bohaterstwie i odwadze naszych przodków, niech będzie dla Was również źródłem inspiracji, siły i życiowej mądrości. Wasza misja i powołanie nie kończy się bowiem tylko na zadaniach służbowych, ale łączy się nierozerwalnie ze wszystkimi aspektami waszego życia. Jesteście przyszłością dla Polski, gwarantem bezpieczeństwa naszego państwa i wzorem dla młodych ludzi. To bardzo odpowiedzialne zadanie. Jak pokazuje aktualna sytuacja, rzeczywistość czasem weryfikuje nasze plany, ale nie ma wpływu na nasze wartości i poczucie odpowiedzialności, bycie w gotowości. Przeciwnie, walka z pandemią może tylko umocnić nasze charaktery. Jeszcze bardziej utwierdzić w przekonaniu, że droga, którą obraliśmy, jest dla nas najlepsza i jak najlepiej wywiązujemy się ze swoich zadań. Żołnierze WAT już nieraz udowodnili i ciągle udowadniają, że w tym trudnym czasie można na nich polegać. To próba dla nas wszystkich, dla całego społeczeństwa. Niestety, w tym roku wasze święto, drodzy podchorążowie, obchodzimy w skromniejszej formule niż w latach ubiegłych. Nie spotkamy się na biegu nocy listopadowej i na balu podchorążego, ponieważ sytuacja epidemiczna nie pozwoliła nam na to. Jednak mimo ograniczeń i konieczności uczczenia tego wyjątkowego dnia, również bez udziału naszych znamienitych gości, których pragnęlibyśmy dziś w Akademii powitać, nie tracimy ducha oraz z nadzieją patrzymy w przyszłość, ponieważ stan ten jest przejściowy.
W zamian gorąco zachęcam Was do możliwych form aktywności sportowych zorganizowanych w ramach Dnia Podchorążego. Jednak szczególnie liczę na Wasze działanie w kwestii nadrzędnej, jaką jest oddawanie krwi. Jakże dziś potrzebnej i cennej. Dzięki honorowemu krwiodawstwu jesteśmy w stanie pomóc innym, ale jednocześnie zjednoczyć się w trosce o dobro wspólne, jakim jest nasze zdrowie. Relacje z Waszych działań będą udostępniane w mediach społecznościowych, ponieważ pragniemy, aby były one inspiracją dla innych. Promujmy aktywność fizyczną i czyńmy dobro mimo aktualnych przeciwności. Szanowni Państwo, drodzy nauczyciele i pracownicy Akademii, Wojskowa Akademia Techniczna jest dzisiaj nowoczesną uczelnią, która wdraża programy nauczania dostosowane do współczesnego rynku pracy i realizuje innowacyjne projekty badawczo-rozwojowe. Rozwija współpracę na ogólnoeuropejskim rynku edukacyjnym. Absolwenci WAT to wysokiej klasy specjaliści, poszukiwani i cenieni przez pracodawców, często pełniący wysokie funkcje w Wojsku Polskim i w gospodarce narodowej. Nie byłoby to możliwe bez państwa, nauczycieli akademickich, zaangażowania całej kadry naukowej i wszystkich pracowników. Dziękuję za wysiłek, który podejmujecie każdego dnia. Życzę Państwu wytrwałości, a przede wszystkim dużo zdrowia. Drodzy podchorążowie, jesteście studentami uznanej w kraju i na świecie Wojskowej Akademii Technicznej. Swoją nauką i pracą budujcie wizerunek nowoczesnej uczelni wojskowej, waszej szkoły rycerskiej. Bądźcie mocni wiedzą. Niech studiowanie w WAT będzie dla Was źródłem satysfakcji. Pielęgnujcie w sobie ducha patriotyzmu i nigdy nie gaście młodzieńczego entuzjazmu.